Pogański to kraj, pogańskie w nim obyczaje. Cytat z Krzyżaków Aleksandra Forda jak ulał pasuje do Rosjan, którzy zdewastowali pomnik ofiar zbrodni katyńskiej w Miednoje. To pewnie pseudo-rewanż za działania Karola Nawrockiego, który usuwał z polskiej przestrzeni sowieckie symbole, za co trafił zresztą na czarną listę Putina. I to właśnie dla niego najlepsza wyborcza rekomendacja. Ekspres Plus, Rafał Patyra, lance do boju, szable w dłoń i na koń, wiadomo. Jedziemy.
Słaby wynik Rafała Trzaskowskiego zaskoczył jego kolegów partyjnych, ale zamiast walczyć argumentami, rozpoczęto drugi etap kampanii hejtu wobec Karola Nawrockiego i jego wyborców. Dramatyczne wydarzenia w Zabrzu. Strażacy, którzy przyjechali na miejsce pożaru w jednym z tamtejszych bloków, odkryli zwłoki starszej kobiety. Z ogniem walczyły trzy zastępy straży pożarnej. Trwający w Cannes Międzynarodowy Festiwal Filmowy był okazją do zaprezentowania najnowszego filmu z Tomem Cruise'em Mission Impossible: The Final Reckoning. Okazuje się, że to nie jest jego ostatnie słowo. W Ekspresie Plus zerkniemy także w stronę skoczni narciarskich. Kamil Stoch zapowiedział, że po najbliższym sezonie przejdzie na sportową emeryturę. Chce jeszcze pojechać na przyszłoroczne Igrzyska Olimpijskie.
To najbrudniejsza kampania ze wszystkich prezydenckich bitew, jakie oglądaliśmy w ostatnich dekadach. Fala hejtu i oszczerstw wobec wyborców konserwatywnych zerwała już wszystkie możliwe mosty. Nie jest żadną tajemnicą, że stoją za tym osoby powiązane z obecną władzą.
Co wolicie? Bezpieczeństwo czy kasę?
Trwa zmasowany atak na konserwatywnych wyborców.
Na wiosnę wybierzemy sobie prezydenta, który pogodzi nas z Moskwą, a oleje tę durną Brukselę.
Fundacja Twój Głos jest Ważny sponsorowana jest przez spółki Skarbu Państwa, Bank P K O B P i Orlen, czyli z kieszeni wszystkich podatników, także konserwatywnych.
Na wiosnę będzie nasz prezydent, a potem znowu będzie nasze prawo i nasza sprawiedliwość.
Jak wynika z informacji, do których dotarła Republika, tylko wczoraj fundacja wydała na pseudospoty ponad sześć tysięcy złotych. To znacznie więcej niż sztaby Karola Nawrockiego i Rafała Trzaskowskiego.
W tej atmosferze kampania Twój głos jest ważny podcina skrzydła najmłodszym wyborcom prawicy, sugerując, że popieranie Nawrockiego jest niemodne, śmieszne i kojarzy się z internetowymi memami sprzed dekady. Jeśli nawet niewielki odsetek młodych konserwatystów zdecyduje się zostać w domu, różnica może przesądzić o wyniku głosowania.
Takich prób obrzydzenia Karola Nawrockiego jest więcej. Marcin Mycielski, którego nazwisko pojawia się w kontekście afery przemytniczej, stoi za hejterską akcją billboardową. Prowadzi on w tym celu zbiórkę na tak zwany spontaniczny sztab obywatelski.
Chodzi o billboardy, które przedstawiają z jednej strony Rafała Trzaskowskiego z żoną na tle tłumów ludzi, a z drugiej w ciemnych barwach Grzegorza Brauna, Jarosława Kaczyńskiego, Karola Nawrockiego i Władimira Putina, ubranych w ciemne koszule nawiązujące do jednego z totalitarnych reżimów.
Zrzutka na szkalujące billboardy w mediach społecznościowych zdecydowanie nie jest w czasie kampanii postawą fair play, a korzysta na tym zastępca Donalda Tuska.
Tragedia w Śląskiem. W wyniku pożaru budynku wielorodzinnego w Zabrzu zginęła starsza kobieta. Na miejscu zdarzenia pracowały trzy zastępy straży pożarnej.
Zgłoszenie o pojawieniu się ognia w bloku przy ulicy Wolności w Zabrzu wpłynęło zaraz po godzinie ósmej rano. Na miejsce błyskawicznie przyjechała straż pożarna. Po wejściu do jednego z mieszkań strażacy zastali silne zadymienie i ogień, który prawdopodobnie pojawił się w kuchni. W pomieszczeniu znaleźli martwą dziewięćdziesięcioczteroletnią kobietę. Policja bada okoliczności tego tragicznego zdarzenia. Policjanci ze stołecznej Woli zatrzymali czterdziestoletniego mężczyznę podejrzanego o brutalny napad na dom jednorodzinny. Sprawca groził właścicielowi bronią, oddał strzał i uciekł przez balkon. Poszkodowany nie odniósł obrażeń. Śledczy szybko ustalili tożsamość napastnika. W mieszkaniu jego partnerki znaleziono broń, amunicję i inne niebezpieczne przedmioty. Mężczyzna ukrywał się w piwnicy jednego z bloków, gdzie za szafą zbudował sobie kryjówkę, by uniknąć odpowiedzialności. Ale policjanci odnaleźli go i zatrzymali. Został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Grozi mu do dziesięciu lat więzienia i chyba się przed tym nie schowa.
A my strzelać zamierzamy wyłącznie newsami. A kilka ciekawych mamy jeszcze w kaburze. O pistoletach Krzysztofa Piątka też będzie, bo nasz rewolwerowiec wyznaczył sobie zupełnie nowy cel i chce go trafić. Pif, paf.
Papież Leon czternasty zwrócił się do Polaków podczas pierwszej audiencji generalnej w Watykanie. Zachęcił do wsłuchiwania się w Słowo Boże i dokonywania mądrych wyborów w życiu osobistym, rodzinnym i społecznym. Scarlett Johansson doceniona. Podczas festiwalu w Cannes odbyła się premiera filmu Eleanor the Great, debiutu reżyserskiego amerykańskiej aktorki. To musiało skończyć się gromkimi brawami. Kawa czy herbata? Odwieczne pytanie o gusta smakowe Polaków postawił nasz niezawodny reporter Mateusz Nowak. W Międzynarodowy Dzień Herbaty sprawdzimy, jakie właściwości ma ten popularny napar.
Papież Leon czternasty po raz pierwszy zwrócił się do Polaków. Pozwólcie, by także ziarno Słowa Bożego mogło w was zakiełkować i wydać obfity plon. Tymi słowami Ojciec Święty podkreślił, byśmy dokonywali w życiu mądrych wyborów.
Ojciec Święty Leon czternasty i jego pierwsza audiencja generalna na placu Świętego Piotra. Wśród tysięcy wiernych wielu Polaków. To do nich papież skierował część swojego rozważania i podkreślił, jak ważne jest słuchanie Słowa Bożego.
Pozwólcie, by także ziarno Słowa Bożego mogło was zakiełkować i wydać obfity plon. Słuchajcie tego słowa z uwagą, by móc dokonywać mądrych wyborów w życiu osobistym, rodzinnym i społecznym.
Serca wam błogosławię.
Papież nawiązał tym samym do wygłoszonej przez siebie katechezy i przypowieści o siewcy. Finlandia w szoku. W jednej ze szkół na przedmieściach Tampere, niedaleko Helsinek, nożownik brutalnie ranił trzy osoby. Jak informują fińskie media, napastnikiem jest uczeń szkoły, w której doszło do ataku. W internecie krąży film ze zdarzenia, a także swoisty manifest, jaki miał wrzucić do sieci młodociany bandyta. Funkcjonariusze jak na razie nie potwierdzają tej wersji. Wiadomo jedynie, że udało się ująć agresora. Życiu trzech rannych uczennic nie zagraża niebezpieczeństwo.
Jest drugim najczęściej pitym napojem na świecie, tuż po wodzie. Kiedyś była dostępna tylko w aptekach, no może dlatego, że dla niektórych bywa lekiem na całe zło. Dziś na szczęście dostaniemy ją w każdym sklepie. I dobrze, bo obchodzimy Międzynarodowy Dzień Herbaty. Mateusz Nowak wykorzystał moment i dokładnie o siedemnastej zaparzył sobie herbatkę, a teraz sprzeda nam gadkę.
O, już po siedemnastej, a w pewnym europejskim kraju oznacza to jedno. I choć nie jesteśmy w Wielkiej Brytanii, to dziś tę tradycję będę kultywował, bo po pierwsze mamy Międzynarodowy Dzień Herbaty, a po drugie ja po prostu herbatę lubię. Zdrowie. I nawet człowiek jakoś tak mentalnie lepiej się czuje pijąc. A to dlatego, że według legendy to cesarz Chin niemal trzy tysiące lat przed naszą erą pierwszą herbatę zaparzył.
Zawiera mnóstwo prozdrowotnych właściwości, między innymi polifenole, związki, które zwalczają wolne rodniki w organizmie. Z kolei te mogą przyczyniać się do powstawania wielu chorób, takich jak choroby serca czy też nowotwory. Ponadto herbata czarna i zielona może wspierać zdrowie mózgu, poprawiając nastrój i koncentrację.
Argumenty są, ale czy to wystarczy, by pokonać kawę? Kawa czy herbata?
Kawa.
Herbat pan w ogóle nie pija?
Nie.
Nie lubi pan?
Nie lubię.
Kawa.
A czemu kawa? Bardziej pobudza, czy lepsza smakowo?
Bardzo lubię rytuał picia kawy.
To jest cały rytuał, tak?
Tak.
Na czym on polega? Proszę nam wyjaśnić.
Na tym, że siadam i piję kawę.
A to dobry rytuał, taki dla każdego. Ja w sumie mam podobny, tylko że picia herbaty. W ogóle gdzieś w internecie znalazłem, że jest też herbata bekonowa albo kiszona. Może dlatego naród raczej za kawą. Kawa czy herbata?
Kawa.
A u pani?
Też kawa.
A czemu kawa? Lepsza, smaczniejsza, bardziej pobudza?
<laughs> Ja już się przyzwyczaiłem do kawy, tak.
Pani?
No, przyzwyczajenie.
Lepsza pobudza.
Kawa, kawa, kawa.
Trzy razy nie musi pan powtarzać, bo i tak punkt będzie jeden. Niestety, na razie kawa rozbija herbatę bardziej niż Pedro Pauleta Tomasza Hajty na mundialu w dwa tysiące drugim roku. Pan herbatka, tak?
Tak.
A pani kawa? Jak się państwo do... Jak się państwo dogadujecie?
No właśnie, to jest problem, ale cały czas właśnie musi być ta równowaga między nami.
Czyli jak rozumiem, że pan sobie parzy herbatę, ale dla żony zawsze kawę, tak? Czy dla partnerki?
Nie, najpierw rano parzę dwie herbaty, a później zielone, a później dopiero żona sobie parzy kawę, jak ma na nią ochotę.
No i pięknie i mądrzej mamy honorowy punkt dla herbaty. Choć to, co teraz państwo zobaczą, można chyba liczyć za sto punktów. Tak, ten pan tak lubi herbatę, że przygotował jej cały kontener.
A potem się w niej wykąpał. Okej, spoko. A my jaką herbatę lubimy najbardziej?
Ja smakową jakoś owocową.
A ja zwykłą, z cytryną.
Czarną?
No.
Z miodem, cytrynką.
No.
Tą normalną, taką angielską, tą taką, wie pana. Cholera ją tam wie, jak się ona nazywa. Ul, ulung, ulung.
A ulung to chińska chyba.
No dobra, no nieważne.
To Earl Grey.
<laughs> Elgr, Elgr.
Earl Grey, ulung, ważne, że herbata.
No tak.
Właśnie, ważne, że herbata. A kawa niech poczeka na swoje święto, dwudziestego dziewiątego września.
To jeszcze trochę. Filmowy festiwal w Cannes odsłonił nowe oblicze słynnej hollywoodzkiej aktorki Scarlett Johansson. Okazuje się, że znana z ról superbohaterek gwiazda zabrała się teraz za reżyserowanie. Debiutancka produkcja Eleanor the Great miała swoją premierę właśnie podczas festiwalu.
Scarlett Johansson po raz pierwszy stanęła za kamerą i od razu podbiła Cannes. Jej pełnometrażowy debiut reżyserski został przyjęty pięciominutową owacją na stojąco. Film opowiada historię Eleanor Morgenstein, starszej, ekscentrycznej kobiety, która po osobistej stracie wyrusza w emocjonalną podróż, a opowiadana przez nią historia zaczyna żyć własnym życiem. To także historia nietypowej przyjaźni między dziewięćdziesięcioczteroletnią kobietą a dziewiętnastolatką. Kiedy kręcisz film niezależny, nikt tego nie robi dla pieniędzy. Wszyscy, którzy zebrali się na ten film, zrobili to, bo pokochali historię. To film o przyjaźni, żałobie, przebaczeniu, a to tematy, których dziś potrzebujemy bardziej niż kiedykolwiek, powiedziała Johansson po premierze, a my czekamy, aż produkcja trafi do polskich kin. Tego pana na pewno Państwo dobrze znają. Tom Cruise podczas festiwalu w Cannes promuje właśnie swój najnowszy film Mission Impossible: The Final Reckoning. Ale mimo że tytuł może sugerować, że to ostatnia produkcja gwiazdy Hollywood, Cruise jeszcze nie planuje zejść ze sceny.
Nadal chcę zabawiać publiczność i się przy tym dobrze bawić. Przede mną jeszcze wiele filmów.
Zagrać w filmie w wieku stu lat? Kto jak nie Tom Cruise? Przecież dla niego nie ma Mission Impossible.
Weekend w pogodzie nieźle nam zamiesza. Raz na wierzchu będzie słońce, raz chłód, a wszystko przyprawione porcją przelotnych deszczów. W piątek najchłodniej będzie na południowym wschodzie. Tam tylko dziesięć stopni i krótkotrwałe, ale silne opady deszczu. Na północy również deszczowo, choć opady będą miały charakter przelotny. Najcieplej w centrum do piętnastu stopni i tam pojawi się też więcej chwil ze słońcem. W sobotę temperatura wzrośnie do osiemnastu stopni, na południu możliwy drobny deszcz, poza tym powinno być pogodnie. W niedzielę najchłodniej na Dolnym Śląsku zaledwie dwanaście stopni, najcieplej na Podkarpaciu nawet dwadzieścia stopni. Intensywnych opadów należy spodziewać się na Pomorzu.
Przychodzi w życiu skoczka taki moment, kiedy najchętniej nie wyskakiwałby już z domu. I taka chwila zbliża się też w przypadku orła z zębu, czyli Kamila Stocha. Nasz mistrz ogłosił, że najbliższy sezon będzie ostatnim w karierze, w karierze, ale pożegnać chce się godnie. Najlepiej szóstym startem na Igrzyskach Olimpijskich.
Kamil Stoch to jeden z najwybitniejszych skoczków narciarskich w historii. Ostatnie sezony nie szły po myśli naszego orła, ale mimo wszystko nikt nie odbierze mu tego, co osiągnął. trzydziestosiedmiolatek to dwukrotny zdobywca kryształowej kuli i trzykrotny triumfator turnieju czterech skoczni. Na swoim koncie ma także dwa złote medale Mistrzostw Świata i trzy tytuły mistrza olimpijskiego. W Pucharze Świata zadebiutował w dwa tysiące czwartym roku. Po dwudziestu dwóch latach pięknej przygody przejdzie na sportową emeryturę. W Bilbao wszystko dopięte na ostatni guzik przed finałem Ligi Europy. W kraju Basków są także kibice Manchester United i Tottenhamu. Jeden z fanów przybył aż z Australii, by z wysokości trybun dopingować swoją drużynę. Był na tyle podekscytowany, że wypił procentowy trunek z własnego buta. Szalony, ale czego się nie robi, by przynieść szczęście swojej ukochanej drużynie. Rafinha to piłkarz pierwsza klasa. Jak się okazuje, również dotrzymujący obietnic dżentelmen. Brazylijczyk obiecał, że przejdzie boisko na kolanach, jeśli Barcelona zostanie mistrzem Hiszpanii. Jak widać, nie rzucał słów na wiatr, nawet kosztem zdartych kolan. No, panie kolego, szacuneczek. Na koniec kuriozalne sceny prosto z Kolumbii. Piłkarze Independiente strzelili bramkę, a chwilę później dwaj gracze tego klubu skoczyli sobie do gardeł. Upust emocjom nie popłaca. Arbiter w sekundę wyrzucił piłkarzy z boiska, pokazując łącznie trzy czerwone kartki. Może przed meczem wypili za dużo kawy?
Pierwsza tura wyborów prezydenckich za nami, ale show must go on. Zwłaszcza, że czeka na nas jeszcze akt drugi tego przedstawienia. Jak się zapowiada? Śpiewająco. Wystarczy posłuchać. A plus wie, gdzie ucho przyłożyć.
Trzaskowskiemu mówimy goodbye. Bez niego piękniejszy kraj, bez niego piękniejszy kraj. Trzaskowskiemu mówimy goodbye.
No to goodbye i w to nam graj. Bo my wolimy takich polityków, którzy dotrzymują obietnic. I obietnice wiążą ich tak samo jak tych, co w nie wierzą. Wierzę, że program dzisiaj o dziewiętnastej właśnie takich znajdzie.
Obiecanki, cacanki. Co Rafał Trzaskowski zaoferuje wyborcom Konfederacji? Republika zorganizuje kolejną debatę w Końskich. W Warszawie działała przechowalnia nielegalnych imigrantów.
A na sam koniec zaglądamy jeszcze do studia S jeden, gdzie jest już Miłosz Kłeczek. Co dla swoich widzów przechowujesz dzisiaj, Miłoszu?
Dzień dobry, Rafale, witam Państwa serdecznie. Moi goście już w studiu, ożywiona dyskusja, a za kilka minut zaczynamy program Miłosz Kłeczek zaprasza. Gorąca, bieżąca polityka, czyli poseł Platformy Obywatelskiej ujawnia, jak Trzaskowski chce oszukać swoich wyborców.
Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Jeśli Rafał Trzaskowski wygra wybory, Platforma Obywatelska zniszczy opozycję.
Braun do więzienia, a potem demontaż PiSu i Konfederacji.
I jeszcze jeden temat, który omówimy. Rafał Trzaskowski udostępnił lokal w Warszawie przemytnikom nielegalnych imigrantów.
Techniczna uwaga. Po transporcie poproście pacjentów, żeby wykasowali ze swoich telefonów kontakty do was.
To wszystko już za kilka minut. Proszę zostać z Republiką. Miłosz Kłeczek zaprasza. Zaczynamy już za chwilę.
No właśnie, program Miłosz Kłeczek zaprasza startuje za chwilę, bo u nas nie ma czasu na oddech. Mimo że to dom wolnego słowa, to wszystko dzieje się bardzo szybko. Do zobaczenia.